Cześć, nazywam się Paulina Wojciechowska i na co dzień zajmuję się przygotowaniem kobiet do świadomego i aktywnego porodu. Jesteś w ciąży, boisz się porodu, nie wiesz, co cię czeka, czego możesz się spodziewać w tym dniu. Mam dla ciebie jedną ważną informację, którą powinnaś wiedzieć, by twój poród stał się pięknym przeżyciem. Dostałaś 9 miesięcy, by wsłuchać się w swoje ciało i bezwarunkowo akceptować to, co ono ci podpowiada tu i teraz. Dzięki regularnemu słuchaniu tych afirmacji nauczysz się relaksować, połączysz się emocjonalnie ze swoim dzieckiem, wzmocnisz swoją wiarę w to, że masz w sobie moc, siłę i naturalną zdolność, by miło i przyjemnie urodzić swoje dziecko. Nauczysz się bezwarunkowo akceptować zmiany zachodzące w swoim ciele. Zaczniesz traktować siebie z większą życzliwością i miłością. Będziesz bardziej radosna i zrozumiesz, że ciąża to wyjątkowy stan ciała, umysłu i ducha. Stan, który nie trwa długo, trwa określony czas, który warto wykorzystać na to, by skupić się na sobie i dziecku. Afirmacje te potraktuj jako pozytywne pożywienie dla Twojego umysłu. Skupienie się na tym, co chcemy, a wyeliminowanie negatywnych przekonań i schematów myślowych, które Ci nie służą. Dzisiejsza relacja ma na celu zbudowanie więzi ze swoim dzieckiem. Polecam Ci słuchać tych nagrań codziennie, aż do porodu. Afirmacje są nagrane w pierwszej osobie, tak byś mogła odnieść to do siebie i do swojego dziecka. Ułóż się teraz wygodnie. Może być na boku, na plecach, bądź w pozycji siedzącej. Tak jak Ci najwygodniej w danej chwili. Możesz położyć sobie coś między kolana, poduszkę. Jeśli już leżysz wygodnie, skup się na swoim oddechu. Weź wdech, z którym poczujesz, że Twoje żebra rozchodzą się na boki. Każdy oddech wpuszczasz do swojego brzucha, tak jakbyś go chciała pokierować jak najbardziej w głąb siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Każdy oddech relaksuje Cię coraz bardziej. Wdech i wydech.
Poczuj, jak rozpływasz się. Twoje ciało się rozluźnia z każdym wydechem. Zamknij swoje oczy. Masz teraz tylko dwa słowa w głowie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Połóż teraz swoją rękę na sercu. Pokieruj oddech do swojego serca. Poczuj, jak mocno otwiera się Twoje serce. Skup się na sobie. Zanurz się w siebie i zaczynamy. Widzę w moich myślach, jak z mojego serca wydobywa się piękny, jasnoróżowy blask. Z każdym dniem będę coraz częściej myślami wędrowała do mojego serca i otwierała je dla Ciebie. Czuję Twoją obecność w dole mojego ciała, w mojej miednicy. Czuję Twoją obecność pod moim sercem. Myśl o Tobie rozlewa we mnie ciepło. Stajesz się moimi myślami, stajesz się moimi słowami. Moje serce otwiera się dla Ciebie. Otulam Cię moimi myślami. Moje pragnienie spotkania z Tobą jest jak małe dziecko. Z jednej strony radosne i ekscytujące, z drugiej kapryśne, ze skrajnymi emocjami. Moja huśtawka emocjonalna towarzyszy mi każdego dnia. Lubię ją, ponieważ radość i miłość, którą odczuwam, są nierozerwalnie z Tobą związane. Doceniam zmiany, które zachodzą we mnie, te fizyczne i psychiczne. Rozumiem, że jestem w procesie przygotowywania się do bycia mamą. Każdy dzień tego procesu traktuję jak dar. Jestem radością dla Ciebie. Jestem miłością dla Ciebie. Chwile smutku pokazują mi, jakich lęków mogę się wyzbyć, aby tworzyć dla Ciebie nowy, lepszy świat. Z każdym wydechem relaksuję się coraz bardziej. Czuję spokój. Jestem spokojna.
Powoli zanurzam się w Twój świat. Świat, w którym się znajdujesz. Dostrzegam Twoją przestrzeń. Wyglądem przypomina ciemny pokój z przytłumionym światłem, jakby mała czerwona lampeczka znajdowała się w jednym rogu. Tak właśnie wygląda świat Twoimi oczami. Widzę wody wokół Ciebie. Czuję, jak Ci tam wygodnie. Czuję, jak Ci tam cieplutko, mięciutko. Słyszysz przytłumione dźwięki. Dźwięki wydobywające się z mojego ciała. Bicie mojego serca. Widzę pępowinę, łożysko. Jest Ci tam wygodnie, mięciutko i cieplutko. Czujesz mój spokój, czujesz moją miłość. Jestem z Tobą. Widzę Ciebie. Widzę, jak bawisz się pępowiną. Widzę, jak poruszasz rączką, dotykasz swojej nóżki. Widzę, jak połykasz wody. Jestem z Tobą. Czujesz mój spokój, moją miłość, moją radość ze spotkania z Tobą. Cieszę się, że Ci tam wygodnie. Jestem najlepszym schronieniem dla Ciebie. Jestem dla Ciebie najlepszą matką. Z łatwością wybieram dla Ciebie zdrowe i dobre jedzenie. Czujesz każdy mój oddech. Czujesz, jak on mnie relaksuje, a przy okazji relaksuje Ciebie. Słyszysz dźwięki pochodzące z mojego ciała, bicie mojego serca, pracę moich narządów wewnętrznych, które przekazują Tobie wszystkie niezbędne substancje, byś był zdrowy, spokojny.
Jestem dla Ciebie najlepszym schronieniem, najlepszym domem dla mojego dziecka. Jestem z Tobą. Otulam Cię przestrzenią mojego serca, moimi myślami, moją miłością, moją radością, moim spokojem. Jestem z Tobą i cieszę się, że Ty jesteś ze mną. Jesteś moim dzieckiem. Jesteśmy jednością. Coraz bardziej zanurzam się w Twoją przestrzeń. Chcę dostrzec, co robisz właśnie tu i teraz. Poczuj mój relaks. Poczuj mój spokój. Dostrzegam Twoją główkę, Twoje rączki, nóżki, malutkie stópki. Jestem z Tobą. Jesteśmy razem. Jestem spokojem. Jestem radością, miłością. Jestem dla Ciebie najlepszym schronieniem. Moje ciało jest dla Ciebie idealnym domem. Jestem schronieniem, w którym rośniesz. Oddycham dla Ciebie. Dla Ciebie otwieram przestrzeń mojego serca. Z każdym wydechem relaksuję się coraz bardziej i bardziej.